dwieście trzydziesta trzecia rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja to święto, które wymaga odpowiedniej oprawy, a więc hymn Polski Mazurek Dąbrowskiego odegrany przed meczem Cracovii z Górnikiem Zabrze w trzydziestej pierwszej kolejce P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Zaczynamy tę serię gier od strzału Lorenza Ennallego. Górnik Zabrze to rewelacja wiosny, ale odpowiedź jest fantastyczna. Cracovia obejmuje prowadzenie już w czwartej minucie, a Patryk Makuch trafia do siatki po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Michała Rakoczego. Wielka radość Patryka Makucha i e, Martyny, czyli e, dziewczyny e, piłkarza Cracovii. Pasy na prowadzeniu, ale e, wcale nie mają zamiaru zwalniać tempa. E, teraz e, Makuch ponownie i w słupek minimalnie się e, pomylił jeszcze Daniel Bielica e, łapie piłkę. No, była niesamowita okazja do tego, żeby Patryk Makuch w ciągu zaledwie jedenastu minut skompletował dublet. Tak, ciągle jeden do zera, ale gospodarze wciąż grają fantastycznie i napędzają kolejne akcje. To jest czternasta minuta meczu. Tym razem Makuch wystawia piłkę do Olafsona. Ten minimalnie się myli. Ma czego żałować Dawid Olafsson, bo Cracovia ma na początku meczu ogromną przewagę. Stwarza sobie sytuacje podbramkowe, ale nie może strzelić drugiego gola. Szymon Czyż w tej sytuacji, ojojoj, ależ tutaj źle wylądował i kontuzja, która uniemożliwia mu dokończenie tego meczu. Lukas Podolski wchodzi na murawę, ale gra Górnika wcale się nie poprawia, a Rafał Janicki pakuje piłkę do własnej siatki. Po raz drugi z rzutu rożnego dośrodkowywał Michał Rakoczy. Teraz to nie żaden z jego kolegów z drużyny, a właśnie Janicki strzela gola samobójczego i Cracovia prowadzi już dwa do zera. Trener Górnika Jan Urban zafrasowany, zamyślony, no nie tak wyobrażał sobie ten mecz po czterech zwycięstwach z rzędu, które mają na koncie piłkarze z Zabrza. Tutaj Kapralik w starciu z Olafsonem w polu karnym. Sędzia Łukasz Kuźma uznał, że faulu nie było. Kapralik wrócił do gry. To już fragmenty drugiej połowy, ale obraz gry się nie zmienia. To Cracovia wciąż ma przewagę, a trzeci w tym momencie w tabeli Górnik Zabrze się broni. No i nie najlepiej się broni ten, który wszedł z ławki rezerwowych na drugą połowę, a więc Kozuki popełnia błąd. Znowu dogrywał Rakoczy. No a koniec końców tę akcję um, Otar Kakabadze zamienia na gola. Jest już trzy do zera.
Zabrzanie absolutnie bezradni w Krakowie na cztery do zera podwyższa Kamil Glik. Tym razem asysta Knapa, wrzut piłki z autu i szalona radość byłego reprezentanta Polski i jego żony. Marta Glik wspiera swojego męża z trybun, a Kamil Glik z golem na cztery do zera. To już osiemdziesiąta minuta meczu. Lorenz Ennali traci piłkę, chwilę później dopuszcza się przewinienia i to jest druga żółta, a w konsekwencji czerwona kartka. Lorenz Ennali opuszcza boisko. Od osiemdziesiątej minuty Górnik nie dość, że przegrywa zero cztery, to jeszcze musi grać w dziesiątkę. Wszystko, co złego mogło się wydarzyć w tym meczu dla Zabrzan, to się wydarzyło, a Cracovia gra swoje do samego końca. Jani Atanasow ustala rezultat meczu na pięć do zera. Cracovia zdecydowanie lepsza od rewelacji rundy wiosennej, a więc Górnika Zabrze. Górnik po czterech zwycięstwach z rzędu tym razem bardzo boleśnie przegrywa, a Pasy odskakują od strefy spadkowej. Zabrzanie pozostają na trzecim miejscu, ale bardzo prawdopodobne, że to trzecie miejsce po tej kolejce stracą. Natomiast Cracovia z bardzo ważnym wygranym meczem, z bardzo ważnymi trzema punktami w kontekście utrzymania. Cracovia, Górnik Zabrze aż pięć do zera. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.